Proszę Pani Edyto.
Czy już jest jakaś informacja z kuratorium dotycząca e, tworzenia zespołu e, szkół?
Po prostu, czy już jakieś decyzje są w tym względzie? No, to jeszcze do tego wrócimy.
To tak już odpowiadając pani Edycie Dobosz na to, to odnośnie pisma tworzenie zespołu szkół, wiem, że dzisiaj przyszedł faks i z tego co wiem, to jest tak chyba negatywna opinia, ale dokładnie trzeba się będzie tam zapoznać, to wie pani, no to nie od razu odpowiem, bo, bo dopiero jak będzie pismo, być może, że można będzie też złożyć zażalenie, czy tam zobaczymy, jak, jak to będzie. W każdym bądź razie no, można się było wszystkiego spodziewać, bo dlatego, że wszyscy Państwo byliście tak już nastawieni, jeśli chodzi o nauczycieli, jak i, jak i już przedstawieni byli przez rodziców, że, żeby to było wszystko na nie, no i negatywne były opinie. Ja na zebraniach wiejskich starałem się to wytłumaczyć, powiedzieć i, i reakcja, myślę, że mieszkańców była całkiem inna. No, szkoda, że, że nie, nie pozwolono wójtowi spotkać się ani z Radą Pedagogiczną, bo nie zaproszono mnie, ani z rodzicami rad rodziców. Trudno. Ja pytałem panią, yy, mówiłem pani radnej Edycie Dobosz-Maciuk, żeby mnie, bo wszędzie wszystko nagrywa, to żeby przedstawiła mi to nagranie z, tej, z tego posiedzenia Rady Rodziców, no ale jakoś nie otrzymałem tego nagrania. Nie wiem. Dlatego taka moje pytanie.
Inicjowaliśmy zespół tworzenia szkół.
Nikt nie znowu więcej niż osiem godzin, no nie wiem, co to znaczy.
Dostal, dostaliśmy na, tutaj na, i to do, do wiadomości y, przewodniczącego Rady jest y, stano, stanowisko, stanowisko Rady Pedagogicznej i Rady Rodziców Gimnazjum.
Ale prosimy o ciszę.
Tutaj pozwolę sobie odczytać tylko uchwałę Rady Pedagogicznej. Dlaczego? Dlatego, że życzeniem Rady Pedagogicznej jest, by niniejsza opinia została odczytana na najbliższej sesji Rady Gminy. No mówię, przepraszam, że was obawiałem, a sam, że troszeczkę zabałaganiłem. Więc yy, nadrabiam to. Uchwała numer piętnaście łamana przez dwa tysiące trzynaście Rady Ustawy z dnia siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o systemie oświaty, Dziennik Ustaw z dwa tysiące czwartego roku numer dwieście pięćdziesiąt sześć, pozycja dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa ze zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Rada Pedagogiczna Wyraża negatywną Wyraża negatywną opinię na temat aktu założycielskiego Zespołu Szkół w Trzeszczanach.
Ale prosimy o ciszę.
Uzasadnienie opinii stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się dyrektorowi gimnazjum. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem piątego marca dwa tysiące trzynastego roku. Przewodniczący Rady Pedagogicznej Mirosława Mety.